Witajcie. Tak jak obiecałem, zaczynamy omawianie najnowszej serii. W najbliższym czasie skupimy się właśnie na niej, żeby być na bieżąco. Na pierwszy ogień idzie Dran Sword 360F. Kształt opakowania podobny jest do tych ze Sparking, ale oczywiście z nową oprawą graficzną. W środku to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, czyli instrukcja, z której dowiadujemy się m.in., aby nie walczyć przeciwko poprzednim seriom. Wraz z instrukcją mamy mini przewodnik po serii i zapowiedź nowego dysku. Co ciekawe, w Beyblade X nie mamy na razie czegoś takiego jak naklejki. Nie będę skupiał się na wyrzutni, bo mówiłem o niej w poprzednim filmie. Nas najbardziej interesuje dysk. Pierwszy starter Beyblade X to najlepszy reprezentant nowego systemu. Nastawiony na atak Dran Sword w pełni wykorzystuje potencjał nowej areny i wygląda naprawdę dobrze. Omawiając zdjęcia promocyjne, nie byłem zwolennikiem nowego designu i nie spodziewałem się, że na żywo dyski będą prezentowały się tak rewelacyjnie. Nawet grafika w środku zaczęła do mnie przemawiać. Ogólny zarys sugeruje nam sprawny atak, więc przejdźmy do omawiania części. Blade to potężna ofensywa o trójstronnej konstrukcji. Każdy z ostrzy zaprojektowany tak, aby brutalnie uderzać w przeciwnika. Over, Burst i Extreme Finish to, czym żywi się Dran Sword. Oczywiście wszystko poszło w atak, więc obrona i stamina leżą. Decydując się na ten blade, rzucamy wszystko w ofensywę i staramy się zmiażdżyć przeciwnika. Ratchet 360. Nazwy ratchetów przynajmniej na razie są dość intuicyjne. Trójka mówi o ilości wystających punktów, a drugi człon to wysokość w milimetrach. 3 punkty idealnie nakładają się na blade, a 60 to obecnie najniższa dostępna wysokość. Znowu wszystko dobrze wymierzone pod atak. Wadą jest nieco lżejszy zamek, przez co możemy być narażeni na burst, jednak ciężko będzie uderzyć w ratchet osadzony tak nisko. I na koniec beat, flat. Beat. Nieco dziwna nazwa na spód. W każdym razie flat to znowu atak totalny. Powierzchnia jeszcze szersza niż Extreme Flat z Metal Sagi. Doskonale nadaje się do sunięcia po Extreme Line i nokautowania przeciwników. Oczywiście stamina jest zerowa, więc jest to produkt dla graczy pewnych swoich umiejętności i wymagający odpowiedniej strategii.
Podsumowując, waga, prędkość czy siła ataku mają potencjał, aby wygrać każdy mecz. Musimy jednak być świadomi jego słabości. Myślę, że będzie to idealny dysk dla cierpliwego gracza. Jeśli poświęcimy nieco czasu na doskonalenie swoich umiejętności, to Dran Sword odwdzięczy nam się brutalnym atakiem niszczącym przeciwników. Dajcie znać, jak wam podoba się pierwszy dysk Beyblade X. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.